Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale z wielką radością. Jest to czytanie tarota dla kolektywu. Dzisiaj sprawdzę, kim dla niego jesteś. Jesteś w relacji z mężczyzną, ale zadajesz sobie to pytanie, co w zasadzie znaczy dla niego wasza relacja, kim dla niego jesteś, co on myśli, co planuje. Jeżeli właśnie tak jest, to to czytanie jest dla Ciebie i wysłuchaj je do końca. Jeśli tutaj trafiłaś, ja wierzę, że nie jest to przypadek. Ja mam na imię Natalia, jestem tarocistką i rytualistką. Więcej na natalia radzi kropka p l na temat rytuałów miłosnych i prywatnych czytań tarota. A tutaj w tym przekazie dla kolektywu postaram się przekazać Ci najbardziej soczyste wskazówki od kart, abyś miała pewność, kim dla niego jesteś. Tu już wcześniej, kochana, wylosowałam karty, więc teraz zapraszam Cię do tego, żebyś wzięła głęboki oddech i już koncentrujemy się na przekazie. I powiem tak. Jesteś dla niego osobą taką, która ma, może nawet powiem tak, wiele twarzy, bo z jednej strony on odbiera Twoją niezwykłą siłę, taki hart ducha, też mądrość, a z drugiej strony zdaje sobie sprawę z tego, że pomimo tej mocy, pomimo tej całej siły, którą Ty masz, jest w Tobie też dużo em, takiej kruchości. Mm, także on ma świadomość też tych aspektów Twojej osobowości, tej mocy i delikatności. To jest w Tobie piękne. On widzę, że bardzo to lubi. E, mamy dwa kielichy, <laughs> także poniekąd to jest zarówno dualizm Twojej osobowości, jak i też tej relacji, prawda? Bo ja widzę to tak w kartach, że z jednej strony jest między Wami potężne uczucie. Patrząc tu na ten rozkład, ja mogę powiedzieć, że to jest już nawet miłość, więc z jednej strony jest to potężne uczucie, ale z drugiej strony też jest zawahanie. Więc jeśli zastanawiałaś się, co on czuje, to dzisiaj ten przekaz ogólny daje nadzieję na to, że jest to właśnie coś prawdziwego, coś silnego, ale szczegóły oczywiście sprawdzam prywatnie, natomiast widzę po jego stronie właśnie takie zawahanie, tak jakby on czuł na sobie widmo dokonania wyboru. I Ty też w zasadzie zastanawiasz się, gdzie wy zmierzacie, prawda?
Jeżeli sytuacja wygląda na tyle źle, że on całkowicie na przykład zerwał tę znajomość, albo bardzo mocno już odsunął się od Ciebie lub czujesz, że ta relacja wisi na włosku, to mogę, kochana, Cię pocieszyć, bo chociaż sytuacja jest trudna, to w sercu są uczucia i jest też coś więcej, bo jest już takie przywiązanie. I nie jest to um, przywiązanie w kontekście negatywnym, tylko właśnie w takim pozytywnym tutaj z tego, co widzę. O, zobacz, mamy króla kielichów, co dalej? Mhm. No, także jego plany mogą być dla Ciebie, kochana, z tego co widzę, satysfakcjonujące, bo ten mężczyzna chce zacząć kierować się swoimi uczuciami, a w sercu ich jest dużo. Widzę, że odwzajemnia przede wszystkim też to, co jest w Tobie i pragnie czegoś więcej w tej relacji, ale to pragnienie jeszcze, nie mówię, że ono nie jest silne, żebyś tak tego też opatrznie nie zrozumiała, ale ono jeszcze nie jest dla niego na tyle palące, żeby on tak świadomie zaczął tę, tą relacją kierować, bo nadal jest on takim człowiekiem, który myśli, że ma czas, że jeszcze może to się ułoży, że nabierze jakiejś większej pewności, mądrości, klarowności, a tutaj widać, że to już jest ten moment na działanie, a on z poziomu swojego strachu, lęku i być może też negatywnych przekonań na temat związku blokuje to, co nieuniknione, kochana, bo tutaj ten wasz związek czy relacja, to co budujecie, może naprawdę pójść we właściwym kierunku, w takim, gdzie ty już totalnie nie będziesz się zastanawiać, kim dla niego jesteś. Dziesiątka kielichów mówi nawet o legalizowaniu relacji, tak? Czyli często są to zaręczyny, czy nawet ślub. Tutaj mamy przy tej karcie też wiele wartości rodzinnych, więc naprawdę cała ta relacja może jeszcze zacząć funkcjonować tak, jak powinna, ale zobaczmy sobie, co jeszcze radzą aniołowie, no bo jednak między Wami teraz nie jest właśnie tak, jak Ty byś do końca chciała. Tutaj to czytanie, chociaż ogólne, mam nadzieję, że Ci rozjaśniło. Oczywiście, tak jak mówiłam, szczegóły prywatnie, aby dowiedzieć się, co dalej między Wami. O, proszę bardzo, <laughs> karta anielska. Pokazało mi się, abyś nie bała się prosić o pomoc z zewnątrz, nie bój się prosić innych specjalistów, Także jeśli na przykład czujesz, że nie wiesz już, co się dzieje między Wami i potrzebujesz jednak takiej indywidualnej analizy, to skontaktuj się ze mną, kochana, natalia radzi kropka p l i tam zajrzymy w karty i zobaczymy sobie jeszcze. Ale co tutaj tak kolektywnie się pokazuje ogólnie? Zobaczysz, jak energia w Waszej relacji będzie ewoluowała i jego postawa udowodni Ci to, że tak naprawdę jesteś dla niego ważna. Tylko nie może tak być, że tutaj teraz Ty zupełnie będziesz biernie czekać, bo on odbiera też Twoją energię, prawda? I jeżeli on odbiera Twoją energię, to działa też pod jej wpływem. Dlatego może dla Was, jeśli sytuacja jest trudna, dobrym rozwiązaniem byłby rytuał. Tutaj poczuj sercem, kochana, czy taki głęboki proces Cię wzywa. No właśnie, i nie bój się zdobywać informacji, nie bój się szukać różnych rozwiązań, docierać do jego serca różnymi ścieżkami, ale niekoniecznie takimi słownymi w stylu proszenia go o coś, o uwagę, bo wiesz, że to nie jest dobre, tylko raczej tutaj w zgodzie ze swoją właśnie żeńską energią postaraj się wesprzeć go takim wezwaniem, które uderzy prosto w jego podświadomość. Jest to jak najbardziej możliwe. Jeśli interesujesz się, kochana, pracą z energią, to wiesz. Jeśli nie, no to jak najbardziej zapraszam Ciebie, a popracujemy sobie nad tym. I tutaj w tym przekazie ogólnym myślę, że to jest tyle, co chciałabym na dzisiaj przekazać, ponieważ chciałam w tym rozkładzie skoncentrować się na tym, czy faktycznie jesteś dla niego ważna, czy nie. Takie karty pokazały się, które świadczą o tym, że tak, ale skoro się zastanawiasz, no to już wiemy, że jest to człowiek w jakiś sposób skomplikowany. Także tutaj też Ty tylko możesz wewnętrznie zdecydować, czy chcesz jakby na niego poczekać, dać mu ten czas. Ja zawsze rozmawiam o tym z moimi klientkami, że jeżeli czujesz, że chcesz poczekać, aż mężczyzna się odblokuje, bo jak najbardziej jest to możliwe, to czekaj, ale tylko na człowieka, który jest tego wart, prawda? Więc kieruj się swoją intuicją i otwórz swoje serce na przyjęcie tej dobroci. Zanim wiele lat temu, zanim zaczęłam jeszcze pracować faktycznie z klientkami, kiedy już nie zajmowałam się hobbystycznie tarotem i rytuałami, a właśnie podjęłam pracę z klientkami, moje postrzeganie mężczyzn zmieniło się, ponieważ wcześniej miałam takie wrażenie, jakby właśnie oni tak z tą miłością walczyli, uciekali przed nią, bo może, nie wiem, nie chcą zobowiązań czy coś w tym stylu. Natomiast na przestrzeni tych lat, pracując z kobietami, odkryłam, że to wcale nie jest tak, że ci mężczyźni wcale nie są tacy źli i nawet jeśli teraz tutaj te słowa może w jakiś sposób Cię triggerują, kochana, to zastanów się też, dlaczego Ciebie to denerwuje, triggeruje, ale jeśli jesteś kobietą taką, która już też swoje przeszła, wiesz swoje o życiu, to myślę, że wiesz też, że tak naprawdę mężczyźni nie są źli, często też czują się zagubieni i często boją się miłości, bo trafili na takie osoby, które nie zarezonowały z nimi, bo czasami tak jest, że my w relacji stajemy się kimś, kim tak naprawdę nie chcemy być. I y, to nie jest tak, że ktoś jest złym człowiekiem, że powiedzmy ta była żona, była partnerka tak go skrzywdziła, jest taka zła, że on tutaj całkowicie się zablokował. Tylko te energie mogły na siebie w taki sposób oddziaływać, że to po prostu nie szło. Także mm, dlatego też y, ja zapraszam do pracy rytualnej nad relacjami, bo wiem, że ludzie mają swoje problemy, wcale nie są osobami, które nie chcą relacji, wręcz przeciwnie, chcą tej relacji, ale nie do końca potrafią się na nią otworzyć. I właśnie dla takich ludzi między innymi też stworzyłam rytuał miłosny Przeznaczeni sobie. Także kochana, dużo mam nadzieję tutaj wyciągnęłaś dla siebie. Też ciekawi mnie, jak z Tobą rezonują moje przemyślenia, moje doświadczenia osobiste. Jeśli będziesz chciała się podzielić, to oczywiście napisz mi komentarz, możesz też napisać wiadomość prywatną. Jeśli czujesz, że ta osoba, którą masz w sercu, właśnie nie jest jakimś nie w porządku człowiekiem, tylko jest po prostu mężczyzną, który chciałby, ale jeszcze nie może lub nie do końca wie, jak to swoje życie uczuciowe poukładać. Będzie super, jeśli zostawisz też mi subskrypcję, to jest dla mnie wsparcie. Ciebie to nic nie kosztuje, jest to tylko chwila też, a dzięki temu te przekazy mogą docierać do większej liczby osób, które potrzebują je usłyszeć, bo to jest też moim celem, aby tutaj dawać wsparcie każdemu, kto pojawia się na moim kanale. Uściski, wysyłam pozytywne energie. Bye, bye!